Czy kiedykolwiek czułeś, że chaos otaczającego świata przytłacza cię do tego stopnia, że twoje słowa nie mają takiej mocy, jakiej byś sobie życzył? W tym materiale pokażę ci, jak wykorzystać ciszę, spokój i samokontrolę, aby odzyskać swoją wewnętrzną siłę. Odkryjesz strategie, które pomogą ci zbudować niezłomność i nauczyć się mądrze reagować na życiowe wyzwania. Naucz się rezygnować z tego, co cię osłabia. W życiu często trzymamy się rzeczy, które już nam nie służą. Toksyczne relacje, niezdrowe nawyki czy destrukcyjne myśli potrafią zatruwać nasz umysł i ciało. Kluczowe jest uświadomienie sobie, że odejście od tego, co nam nie służy, nie jest oznaką słabości, lecz przejawem wewnętrznej siły. Odejście w ciszy, bez zbędnych wyjaśnień i dramatyzowania pozwala zachować godność oraz otworzyć przestrzeń na nowe, lepsze doświadczenia. Odchodź bez urazy, zostawiając przestrzeń na naukę. Nie każda sytuacja, w której się znaleźliśmy, wymaga gniewnej reakcji. Czasami warto odejść bez pretensji, pozwalając, by przeszłość stała się dla nas lekcją, a nie ciężarem. Stoicyzm uczy, że kontrolujemy tylko nasze reakcje, nie zaś czyny innych ludzi. Dlatego zamiast nosić w sobie urazę, możesz spojrzeć na trudne sytuacje jako możliwość do refleksji i wzrostu. Wykorzystaj dystans na rozwój osobisty. Odejście od tego, co nas ogranicza, to nie koniec drogi, lecz początek nowego etapu. Zamiast koncentrować się na stracie, warto skupić się na budowaniu siebie. Możesz poświęcić ten czas na naukę nowych umiejętności, pogłębianie wiedzy, rozwijanie pasji, czy po prostu pracę nad swoją emocjonalną odpornością. Każdy moment oddalenia jest okazją do tego, by stać się lepszą wersją siebie. Mów mniej, działaj więcej. Słowa mogą być potężne, ale to czyny definiują nas jako ludzi. Stoicyzm podkreśla wartość działania i samodyscypliny. Zamiast przekonywać innych do swojego punktu widzenia, pokazuj im swoją postawą, że żyjemy zgodnie z własnymi wartościami. Czasami milczenie i spokój mogą powiedzieć więcej niż 1000 słów. Skup się na tym, co masz pod kontrolą. Nie wszystko w życiu zależy od nas. Ludzie będą działać według własnych przekonań, okoliczności będą się zmieniać, a świat nigdy nie stanie się w pełni przewidywalny. Jednak zawsze mamy wpływ na nasze reakcje, emocje i decyzje. Skupiając się na tym, co możemy kontrolować, odzyskujemy moc sprawczą i nie tracimy energii na rzeczy, które są poza naszym wpływem. Wycisz umysł i praktykuj akceptację. Cisza i wewnętrzny spokój to jedne z najpotężniejszych narzędzi, jakie możemy posiadać.
W dzisiejszym świecie pełnym hałasu, informacji i chaosu warto nauczyć się znajdować chwilę na refleksję. Akceptacja rzeczywistości takiej, jaka jest, pozwala na pozbycie się niepotrzebnych frustracji i działanie w sposób bardziej wyważony i skuteczny. Każda z tych strategii pozwala budować wewnętrzną siłę i odporność na trudne sytuacje. Wprowadzając je w życie, możesz nauczyć się podejmować lepsze decyzje, zachować spokój w obliczu przeciwności i odzyskać kontrolę nad swoimi reakcjami. Stoicyzm to nie tylko filozofia, ale i praktyczny sposób na pełniejsze, bardziej harmonijne życie. Wykorzystaj czas jako swojego sojusznika w obliczu konfliktu i emocjonalnego napięcia. Często odczuwamy silną pokusę, by natychmiast znaleźć rozwiązanie. Pragniemy wyjaśnień, konfrontacji, odpowiedzi. Jednak stoicyzm uczy nas, że czas może odkryć prawdy, których słowa w danej chwili nie potrafią wyrazić. Zamiast ulegać impulsowi działania, warto wycofać się w ciszy i pozwolić, by sytuacja się rozwinęła. Czas redukuje intensywność emocji, zmienia naszą percepcję i układa rzeczy w ich właściwe miejsca. Ostatecznie wiele problemów, które wydają się pilne, z biegiem dni traci na znaczeniu. Przykład. Zamiast natychmiast odpowiadać na niesprawiedliwy zarzut, pozwól sobie na kilka dni refleksji. Możesz odkryć, że reakcja w emocjach mogłaby przynieść więcej szkody niż pożytku. Niech twoje czyny przemawiają za ciebie w świecie pełnym pustych obietnic i nieprzemyślanych słów. Stoicyzm uczy nas, że czyny mają większą moc niż mowa. Słowa mogą być różnie interpretowane, ale działania są jednoznaczne. Zamiast tracić energię na tłumaczenia czy przekonywanie innych do swojej wartości, działaj w sposób konsekwentny i zdecydowany. Przykład. Gdy ktoś kwestionuje twoje umiejętności w pracy, nie wdawaj się w dyskusję. Po prostu pokaż swoją wartość poprzez jakość wykonywanych obowiązków. Czas i konsekwencja są najlepszymi dowodami twojej kompetencji. Twój wpływ mierzy się tym, co pozostaje po twojej nieobecności. Nie trzeba nieustannie przypominać o swoim istnieniu, by być docenianym. Właśnie wtedy, gdy się oddalasz, ludzie zaczynają dostrzegać, co wnosiłeś do ich życia. Wpływ nie zależy od ciągłej obecności, ale od jakości tego, co pozostawiasz po sobie.
Przykład, w pracy czy w relacjach osobistych, gdy czujesz, że twoje zaangażowanie nie jest dostrzegane, spróbuj się wycofać. Bardzo często dopiero w twojej nieobecności ludzie zauważają, jak wiele wnosiłeś do ich życia. Odpowiadaj spokojem, nie impulsem. Życie stawia nas w sytuacjach, które testują naszą cierpliwość. Łatwo jest odpowiedzieć gniewem, ale stoicyzm przypomina, że prawdziwa siła nie polega na impulsywnym reagowaniu, lecz na umiejętności zachowania spokoju i kontroli nad sobą. Przykład. Jeśli ktoś prowokuje cię do kłótni, zamiast dać się wciągnąć w spiralę emocji, weź głęboki oddech i powiedz: przemyślę to i wrócę do tej rozmowy później. Często sama zmiana tonu i opóźnienie reakcji wystarczą, by sytuacja się rozładowała. Odpuszczaj to, co cię nie docenia. Nie możesz zmusić innych do docenienia cię, ale możesz sam zdecydować, gdzie inwestować swoją energię. Stoicyzm uczy, że prawdziwa wartość nie pochodzi z aprobaty innych, lecz z naszej wewnętrznej siły i spójności. Przykład. Jeśli w relacji, pracy czy przyjaźni czujesz, że nie jesteś szanowany, zamiast walczyć o uznanie, po prostu odejdź. To nie tylko akt godności, ale też uwolnienie przestrzeni na ludzi i sytuacje, które będą cię cenić. Akceptuj nietrwałość relacji. Życie to ciągły ruch i zmiana. Niektóre relacje pozostaną na lata, inne się zakończą i to jest naturalne. Zamiast kurczowo trzymać się czegoś, co już straciło swoje znaczenie, pozwól temu odejść z wdzięcznością za wspólne chwile. Przykład. Jeśli przyjaźń lub związek zaczyna się wypalać, zamiast na siłę walczyć o jego utrzymanie, zastanów się, czy nie nadszedł czas na spokojne zaakceptowanie zmiany. Znajdź siłę w ciszy. Nie każde oskarżenie wymaga obrony, nie każda prowokacja zasługuje na odpowiedź. Cisza bywa najpotężniejszym narzędziem samokontroli i mądrości. Przykład. Gdy ktoś cię krytykuje w sposób niesprawiedliwy, zamiast bronić się słowami, po prostu uśmiechnij się i milcz. Twoja spokój pokaże więcej niż jakiekolwiek słowa. Podsumowanie: stoicyzm to nie tylko filozofia, ale narzędzie do lepszego życia. Korzystając z tych strategii, możemy wzmocnić naszą odporność emocjonalną, zyskać spokój i świadomie kierować naszymi działaniami. Nie chodzi o tłumienie emocji, lecz o ich mądre zarządzanie. Wybierając spokój, działanie zamiast mówienia i akceptację tego, czego nie możemy zmienić, zbliżamy się do prawdziwej wolności i siły wewnętrznej.